Cześć, to jest Spam, jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często jak szarlotka w diecie kopenhaskiej. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku poznamy natematową listę hańby. Powiemy sobie wprost, że biolodzy to idioci, a także wysłuchamy przewrotnego apelu byłej wicenaczelnej Krytyki Politycznej. Zapraszam. Dyżurne ostatnio spamowe medium, czyli natemat.pl, sporządziło listę księży, co to się Boga nie boją, czyli listę tzw. kapłanów nienawiści. Oczywiście wisienką na tym wielowarstwowym torcie jest ksiądz Międlar, którego jednak uciszono zakazem publicznych wypowiedzi. A ilu takich księdzów Jacków po wolności lata i plecie co popadnie? Ha! Polska nienawiścią stoi. Czy na tym skończyły się problemy polskiego kościoła z księżmi niczym nie różniącymi się od islamskich radykałów? Bynajmniej. Dobitnie przypomnieli o tym obrońcy księdza Międlara, wśród których najgłośniej wybrzmiewały głosy księdza Wojciecha Węgrzyniaka i księdza Romana Kneblewskiego. Obaj to od dawna gwiazdy tej części internetu, którą rządzi mniej lub bardziej skrajna prawica. No to zacznijmy od księdza Węgrzyniaka. Kto zna jego twórczość, ten powinien mieć świadomość, że jemu do skrajnej prawicy, jakkolwiek jej nie definiować, równie daleko co Gazecie Wyborczej do rozumu i godności człowieka. Tymczasem wystarczyło nie opluć księdza Międlara, jak to ostatnio jest w zwyczaju, i już jest się zaliczonym w poczet księży niczym nie różniących się od islamskich radykałów. Jeszcze raz. Tekst księdza Węgrzyniaka rozpoczynający się od zdania „Cieszę się, że ksiądz Jacek dostał zakaz” jest wystarczającą przesłanką, żeby ustawić go w rzędzie z ekstremistami islamskimi, m.in. mordercami w obronie wiary. I artykuł zawierający tę przedziwną figurę jest spisem kapłanów nienawiści. To lista osób, które swoje na niej miejsce zawdzięczają rzekomemu krzywdzeniu i pomawianiu innych ludzi. Czy tylko ja tu widzę kurtyzanienie logiki? Wydaje się jednak, że nie bez znaczenia pozostaje ostatecznie też to, którym politykiem tego typu duchowni zastępują w swoim sercu Jezusa Chrystusa. Kto wie, czy gdyby ONR był równie silny co Prawo i Sprawiedliwość, ktoś nie pomógłby księdzu Jackowi Międlarowi cieszyć się równie wielką swobodą głoszenia nienawistnych poglądów, co ta, którą mają dziś kapłani ewangelizujący w imieniu Jarosława Kaczyńskiego i spółki. Oczywiście tekst o Kościele nie mógłby się obejść bez pojazdu po partii rządzącej, ale no do tego zdążyliśmy się przyzwyczaić. Do listy nienawistników wliczony jest na przykład jeden z księży, który wyraził na Twitterze sympatię wobec Antoniego Macierewicza. Na liście jest oczywiście jeszcze kilka nazwisk, ale nie ma sensu tego wszystkiego omawiać. Dość powiedzieć, że jedną z osób jest tam ksiądz, o którym na temat.pl pisze, że w zeszłym roku nawoływał, aby polski rząd. W rzeczywistości udostępnił tylko wydarzenie na fejsie strony o takiej nazwie, co samo z siebie jest oczywiście żenujące, ale jednak podana informacja jest nieprawdziwa. Nie pierwsza i nie ostatnia. Temat stary, ale warto do niego wrócić, tym bardziej, że ośmiesza się w nim sama Gazeta Wyborcza. Otóż wydarzenia z Legnicy nagłośnione w ciągu ostatnich tygodni zostały oczywiście wyśmiane z góry na dół, ponieważ cudów nie było, nie ma i nie będzie. Istotnym dla nas jest jednak nawiązanie do wydarzeń z Sokółki sprzed niemal dekady. Za domniemanym cudem najprawdopodobniej stały bakterie pałeczki krwawej, Mają one zdolność wzrostu na pieczywie, a po kilku dniach przebywania w temperaturze poniżej 30 stopni wytwarzają czerwony pigment. Uwaga, leci historia mojego życia. Moja pierwsza dyskusja z antyklerykałem miała miejsce na forum Faktów i Mitów właśnie po wydarzeniach z Sokółki. Mojego światłego dyskutanta racjonalisty nie udało mi się przekonać, że owszem, bakteria może tłumaczyć kolor, natomiast nie jest w stanie wytworzyć tkanki mięśnia sercowego ludzkiego w agonii. Jak się okazuje, po 8 latach wszyscy racjonaliści miast i wsi nadal mantrują o pałeczce krwawej, chociaż jest to równoznaczne z uznaniem profesora patomorfologii za skrajnego debila i ignoranta. Ale jakby ktoś pytał, to właśnie gazetowyborcze środowisko jest pełne myślicieli i intelektualistów, którzy potrafią i chcą zadawać rzeczywistości trudne pytania. Pałeczka krwawa jest nazywana pałeczką cudowną właśnie z powodu cudów eucharystycznych, których bywa sprawczynią. Dla jasności, żadne wydarzenie oficjalnie potwierdzone przez Kościół, a więc także przez świat naukowy, biologów, chemików, fizyków i całą resztę, jako cud eucharystyczny, nie miał nic wspólnego z pałeczką krwawą. Proces badania takich przypadków właśnie dlatego trwa tak długo, że musi wykluczyć wszelką taką ewentualność. Wobec tego ten szczep bakterii nigdy nie bywa sprawcą cudów eucharystycznych, jak twierdzi Wyborcza. Wyborcza, która, przypomnijmy, pierwsza zawsze spieszy do swoich czytelników z informacją o rzekomych cudach, tylko po to, żeby się potem z tego pośmiać. Czyli konstruuje chochoła, żeby go sobie potem mocno pookładać. Świat stanął na głowie. Była wicenaczelna Krytyki Politycznej na łamach Gazety Wyborczej zaprasza księży do ław sejmowych. Mówię serio, o tym jest ten tekst. Oczywiście autorka trochę ironizuje, ale warto i takie przełamanie lodów odnotować. Co by było, gdyby płomienne listy duszpasterskie zmieniły się w płomienne mowy sejmowe? Gdyby dyskusje nad projektami ustaw albo planowanym przebiegiem głosowania odbywały się nie w domach biskupów, ale w sejmowych pokojach i w stołówce. Zauważcie, w jakim poczuciu zagrożenia żyje aktualnie antyklerykalizm w Polsce. Oni są autentycznie przekonani, że treści ustaw dyskutowane są w biskupich pokojach przy kominku. Jest to oczywiście nawiązanie do tej strasznej ciemnogrodzkiej ustawy zakazującej aborcji, co to Kościół ją nam chce niby wcisnąć. Szkoda tylko, że nie zgadza się faktografia, bo episkopat tylko ją poparł, nie brał udziału w jej konstruowaniu, ani też nie wepchnął ją do żadnej z izb parlamentu. No ale jakby ktoś pytał, to banda hierarchów kazała i koniec. Czy sytuacja nie byłaby przynajmniej bardziej klarowna, a przejrzystość życia publicznego jest przecież jedną z demokratycznych cnót? Może czas przestać się oszukiwać fałszywą neutralnością polskiego kościoła? A może czas przestać się oszukiwać, że Kościół jest od tego, aby był neutralny?
A może, a może.
A może czas przestać się oszukiwać, że Kościół kiedykolwiek tę neutralność deklarował? Dzisiejsza fantazja kiedyś była rzeczywistością. 33 księży zasiadło w ławach poselskich po wyborach do pierwszego Sejmu Wolnej Polski w 1919 roku.
Wśród nich Kazimierz Lutosławski, który został posłem również w 1922 roku. Współtwórca harcerstwa i antysemita, oskarżany o tworzenie atmosfery nienawiści, która, jak wiemy, skończyła się zabójstwem prezydenta Narutowicza. Wniosek z tego zdania jest dość prosty. Księża w ławach sejmowych doprowadzają do nienawiści i mordu politycznego. Nie ma tu znaczenia fakt, że Niewiadomski zamordował Narutowicza, dlatego że ten się akurat napatoczył, a wcześniej planował zamach na Piłsudskiego, którego Lutosławski zresztą też nie znosił. Nieważne, że tej skomplikowanej historii nie dało się bardziej spłaszczyć. Ważne, że utrwalono przekonanie, że ksiądz w ławie sejmowej to nieszczęście. Od 1980 roku księża nie mogą kandydować w wyborach ani pełnić funkcji publicznych. Zakaz ten wprowadził Jan Paweł II. Uznano to za postęp, ale może w tych krajach, gdzie księża zajmują się modlitwą? Słabą ironią w puencie aż szkoda się zajmować.
Szkoda szczepić ryja.
Ale fajne jest to, że Wyborcza w końcu potrafiła znaleźć paragraf w kodeksie prawa kanonicznego, który zabrania księżom kandydować do władz publicznych. Szkoda tylko, że rok temu się nie dało i Wyborcza tygodniami grillowała temat iranizacji Polski, w której po zwycięstwie PiS pojawi się minister Szczerski i wprowadzi biskupów do ław sejmowych. Ale rozumiem, wszyscy się uczymy, tylko szkoda, że tak powoli. Pozwolicie, że nie będę przedłużał i w ramach podziękowania za Waszą uwagę poproszę tylko o łapki w górę i resztę aktywności. Możecie mnie zjechać w komentarzach merytorycznie za pierniczenie głupot oraz niemerytorycznie za zniknięcie zarostu. Widzimy się za tydzień, teraz Vox Populi. Pa! Kawy!